Od Janusza Korczaka, którego nazwano pierwszym rzecznikiem praw dziecka w świecie, rozpoczął się cały ciąg zdarzeń, które doprowadziły do tego, że Polska stała się inicjatorem Konwencji Praw Dziecka, że ta konwencja została przyjęta, że również te prawa dziecka stały się obecne w naszym życiu. Nie tylko w tym życiu oficjalnym, politycznym, ale przede wszystkim w życiu każdej rodziny. Wszyscy uznali, zaczynając od Janusza Korczaka, że dziecko to przede wszystkim człowiek, który ma swoje emocje i że dziecko to przyszłość.
Jeszcze raz chciałbym otworzyć tą dzisiejszą piękną wystawę. Dziękuję bardzo.
Ja myślę, że to jest historyczny dzień, że dzisiaj w Brukseli, w Parlamencie Europejskim spotykamy się i mówimy słowami starego polskiego doktora, który upominał się o prawa dziecka. Tutaj należy głośno upominać się o prawa dziecka. To stąd idzie dzisiaj sygnał, impuls, ale impuls inspirowany polską myślą, że dzieci to ludzie, że sprawy dziecięce są ważne, a bardzo często najważniejsze. Życie każdego człowieka rozpoczyna się od dzieciństwa i nie da się inaczej.
Książki Korczaka to było pierwsze zetknięcie z czymś, co ja bym nazwał wymianą perspektyw, że ważne jest w życiu, żeby patrzeć przez okulary innych i to jest coś tak strasznie ważnego, szalenie ważnego w życiu społecznym, w życiu politycznym. Ja się czuję kimś, kto wyrósł właśnie w tej tradycji i zawdzięcza tym lekturom i temu wszystkiemu, co o tych lekturach nam mówili nauczyciele. I jest bardzo dobrze, że o tym opowiadamy na świecie.
Jest to rok korczakowski ogłoszony przez polski parlament, a jednocześnie jest to też rok praw dziecka. Kiedy przyszła propozycja, aby odbyć taką konferencję w Parlamencie Europejskim pod auspicjami Podkomisji Praw Człowieka, aby odbyła się ta wystawa, w miarę sił i możliwości zaangażowałem się wspólnie z moimi współpracownikami.